Witaj. Jeśli przed tobą jeszcze sporo pracy, masz za dużo na głowie i potrzebujesz to wszystko ogarnąć, to słuchasz idealnego nagrania. Usiądź wygodnie lub połóż się, wiedząc, że twój wewnętrzny superkomputer poukłada to wszystko dużo lepiej, więc czas go uruchomić. Wyobraź sobie budynek, który symbolizuje twój potężny umysł. Na wyższych piętrach krzątają się pracownicy, którzy ciągle przetwarzają informacje, odpowiadają za twoje świadome myśli. Jeśli pracowałeś umysłowo długimi godzinami, to pewnie masz już dość tej ciężkiej pracy na tych wysokich piętrach i czas zjechać w dół, aby skorzystać z potężnych zasobów podziemnego superkomputera. Wejdź do swojej osobistej, luksusowej windy, która zabierze cię w dół. Rozluźnij się, słuchając relaksującej muzyki, ponieważ twój umysł najlepiej pracuje właśnie w rozluźnieniu. Zobacz, jak z 10. piętra zjeżdżasz w dół i wyświetlacz pokazuje 9. Weź głęboki oddech i uśmiechnij się delikatnie, wiedząc, że wszystkie twoje obowiązki już wkrótce będą w dobrych rękach potężnego superkomputera. 8 i 7. Na wyższych piętrach budynku twojego umysłu pracuje szereg zabieganych analityków i menedżerów. Zobacz, jak próbują ogarnąć ten ogrom pracy, której wymagasz od nich na co dzień. Czasem w stresie i w frustracji popełniają błędy albo mają wszystkiego już dość. Dlatego właśnie odwiedzasz teraz budynek swojego umysłu, żeby obudzić podziemny superkomputer, który bezbłędnie poradzi sobie nawet z najtrudniejszymi zadaniami. 6 i 5. Twój podziemny superkomputer zawsze cię wspiera w rozwiązywaniu problemów i wymyślaniu rozwiązań. A im bardziej się teraz rozluźniasz, tym bardziej otwierasz się na jego pomoc. 4. Pomyśl o tych wszystkich sytuacjach, w których miałeś genialny pomysł, albo nagle wymyśliłeś odpowiedź na palące cię pytanie. 3. W miarę jak zjeżdżasz coraz niżej w dół, możesz poczuć, jak atmosfera pośpiechu zamienia się w stan rozluźnionej koncentracji, który najlepiej sprzyja rozwiązywaniu problemów. 2 i 1. Poczuj się komfortowo z tym, że już za chwilę poukładasz wszystkie swoje myśli i poczujesz wielką ulgę, wiedząc, że dasz radę i poradzisz sobie ze wszystkim. 0.
-1. Gdy wjeżdżasz na podziemne piętra swojego umysłu. -2, -3 i jeszcze niżej w dół. Tak nisko, jak tylko potrzebujesz zjechać, aby uzyskać dostęp do najpotężniejszych zasobów swojego wewnętrznego superkomputera. Aż wreszcie powoli i spokojnie winda otwiera się. Słuchasz właśnie podglądowej wersji nagrania Wewnętrzny Superkomputer, dzięki której możesz mniej więcej dowiedzieć się, co jest w środku i usłyszeć jakość tego nagrania, a dzięki temu podjąć mądrzejszą decyzję, czy warto je zamówić. W pełnej wersji nagrania w tym pokoju organizujesz wszystkie swoje myśli i układasz je, aby mieć większą klarowność myślenia, a następnie kontaktujesz się bezpośrednio ze swoim wewnętrznym superkomputerem. Zadajesz mu pytania, zlecasz mu zadania, a następnie twój wewnętrzny superkomputer podsyła ci różne obrazy i daje ci odpowiedzi. Bardzo często w tym procesie wpadasz na genialne pomysły, a jeśli nie, jest to naukowo udowodnione, że ten proces rozwija twoją kreatywność i zdolność rozwiązywania problemów. Więc jeśli czujesz, że to nagranie bardzo ci pomoże w pracy umysłowej i w rozwiązywaniu problemów, zamów je w rozszerzonej wersji Spa Umysłu. I dopiero gdy poczujesz, że jesteś na to w pełni gotowy, bo wszystko ci się świetnie poukładało i uzyskałeś niesamowitą wewnętrzną klarowność, wiesz dokładnie, co powinieneś zrobić i czujesz, że przemyślałeś wszystko, co było na twojej głowie, na nowy i dużo potężniejszy sposób, możesz wrócić z powrotem do windy i pozwolić, aby spokojnie i powoli zabrała cię z powrotem w górę, coraz wyżej i wyżej i wyżej. Na -3, -2, -1, 0, a następnie 1, 2 i 3. I z powrotem czujesz atmosferę zabieganej pracy na wyższych piętrach swojego umysłu. Ale tym razem tej pracy towarzyszy pewna klarowność, pewien ład, który uzyskałeś, organizując całą tą pracę swoim wewnętrznym superkomputerem. 4 i 5 i 6 i 7. I czujesz się gotowy, w pełni przygotowany na to, aby skoncentrować się na swojej pracy i wykonać ją dużo, dużo szybciej niż się spodziewałeś. 8 i 9 i 10. I weź głęboki oddech, pełen orzeźwiającego powietrza, aby poczuć nową ochotę i inspirację do pracy. Odwiedzaj ten budynek za każdym razem, gdy potrzebujesz pomocy swojego wewnętrznego superkomputera w rozwiązywaniu problemów, w efektywnej pracy umysłowej i gdy czujesz się przeładowany. Zobacz, jak świetnie się teraz czujesz. Z nową klarownością, gotowy do działania.